17 grudnia we lwowskiej parafii św. Michała Archanioła odbyła się prezentacja programu katechetycznego dla młodzieży pod tytułem Post cresima, po bierzmowaniu. Ta nowa forma duszpasterstwa została zapoczątkowana we Włoszech w latach 90. XX wieku jako wsparcie dla młodych chłopców i dziewczyn w wieku od 13 do 18 lat, aby zapobiec utracie wiary i wesprzeć ich kontakt z Kościołem w okresie przygotowań i po przyjęciu sakramentu bierzmowania. We Lwowie ten projekt duszpasterski działający w ramach Drogi Neokatechumenalnej zaprezentował ksiądz Raimund Pupkowski, odpowiedzialny za drogę neokatechumenalną w Ukrainie, oraz ksiądz Gianvito Sanfilippo, założyciel i odpowiedzialny za duszpasterstwo młodzieży Post cresima na świecie. Najpierw prezentacja rzeczywistości duszpasterskiej Post cresima została przedstawiona w kurii arcybiskupowi Mieczysławowi Mokrzyckiemu, metropolicie lwowskiemu, a już wieczorem odbyło się spotkanie z młodzieżą i rodzicami, które poprowadził biskup Edward Kawa, biskup pomocniczy archidiecezji lwowskiej. Jak zauważył we wstępie ksiądz Gianvito Sanfilippo, Post cresima to przygotowanie młodych ludzi do dorosłości i odpowiedź na zjawisko masowego odchodzenia od Kościoła. Projekt jest adresowany nie tylko dla młodzieży z drogi neokatechumenalnej, ale także do ich znajomych ze szkoły. Ta forma duszpasterstwa powinna pomóc młodym ludziom otrzymać formację chrześcijańską w oparciu o katechizm
Ed è la parrocchia dove è nato il cammino in Italia nel 1968.
И это путь, в котором родился, и это приход, в котором
Kościoła katolickiego, ale w kręgu rodzinnym.
Ciao Gianvito.
Oznacza to, że spotkania te prowadzi małżeństwo, wybrana
сказал мне: пока, Джанвито.
Poi ho avuto 2 o 3 mesi.
para, która należy do neokatechumenatu.
А потом некоторое время,
Padre piace perché è fatto così.
Są to osoby posiadające odpowiednie przygotowanie do
если твоей маме нравятся так,
Devono fare una caresima.
omawiania prawd wiary, przykazań Bożych i Słowa Bożego w świetle nauczania Kościoła
потому что раньше
Allora, quali sono le cose che piacciono ad un adolescente?
katolickiego. Spotkania odbywają się co tydzień w domu odpowiedzialnej pary, która towarzyszy młodym ludziom w procesie
в этом возрасте
Parla con gli amici.
dojrzewania i wzrostu we wierze.
с молодежью
Devono essere amici.
Spotkania te stopniowo przybliżają młodych ludzi nie tylko do Boga, ale także
должны быть семьями.
Come si faceva prima in preparazione con i bambini, la prima comunione, eccetera.
do własnych rodzin, rodziców, braci, sióstr. Otwierają je na miłość, przebaczenie i rozwój
Так как это делалось раньше,
Se pensano questo è per i bambini,
relacji. Pogłębiając swoją relację z Bogiem, nastolatki uczą się także rozumieć siebie, akceptować siebie i innych, stopniowo i konsekwentnie wkracać w
они думают, это для детей. Означает группу, состоящую, как правило,
la chiamo, non so se ricordo bene, monosillabica, solo una sillaba.
dorosłość, nie tracąc kontaktu z Kościołem.
я называю
Młodzi ludzie, którzy na zaproszenie organizatorów
Dire
Если нравятся такие длинные-длинные.
przybyli do Lwowa ze swoimi rodzicami chrzestnymi, również podzielili się swoimi świadectwami na
Октябре, спустя 3 месяца,
Quando ci siamo rivisti,
temat owoców uczestnictwa w tym programie
когда мы снова с ним встретились,
mi ha salutato dicendo: perché qui rimangono solo i figli del cammino,
duszpasterskim. W prezentacji programu Post cresima uczestniczyli liczni przedstawiciele lwowskich wspólnot neokatechumenalnych obu obrządków, a także przedstawiciele wspólnot z
потому что приходит, сказал, остаются только дети из пути,
ma quelli che non sono in cammino non vienono.
Równego, Użgorodu i Kamieńskiego.
а те, которые...